Szanowni Państwo, jesteśmy w sali klubowej Centrum Kultury w Żyrardowie. Ale kiedyś nie było tu sali klubowej. Była tu kawiarnia, na ścianach której była boazeria, a mniej więcej w tym miejscu, pod tymi oknami stał fortepian. I to właśnie tutaj grała orkiestra taneczna. Grała orkiestra i do tańca, i do posłuchania. Tu wszędzie były stoliki, kelnerzy podawali kawę, herbatę, ciastka. Kto chciał, to posłuchał, kto chciał, potańczył. Solistą tej orkiestry był pan Zenon Grzelak, klarnecista i wokalista. Postanowiliśmy go odwiedzić.
Chcę, byś znowu powróciła. Mówię, że nie będę zły. Chcę, byś znowu była miła i śmiała się przez łzy. Lecz nie mogę, nie potrafię znów ci dać miłości znak. Biorę twą fotografię i me usta szepcą do niej tak.
Ty nie jesteś winna, że me serce śpi. Byłaś tak dziecinna. To, wie pan, to brało ludzi tak za serce.
I od jakiego instrumentu się zaczęło?
Od klarnetu.
Od klarnetu.
Trochę próbowałem na tej klawiszówce. Ojciec mi tam zaczął pokazywać, ale no nie ciągnęło mnie. Chałturzyć to zacząłem, grając na perkusji, jak miałem gdzieś 17 lat. Ale nie grałem z moim ojcem, tylko nazywał się Jerzy Banaszek. Z Holendrów był. Jego ojciec grał na skrzypcach. No i dobierali z Żyrardowa. Żyrardów miał dużo muzyków. Pan Jędrzejewski, on był z Kozłowic. Pan Bufalt na takim <clears throat> klawiszowym, ale puzon. Tak, tylko że nie ten suwakowy, tylko taki normalnie z wentylami.
Jakoś nazywał się wasz zespół wtedy, pamięta pan?
Nie, nie, nie wiem.
Nie, po prostu.
Nie, Banaszki, po prostu. Bo tam,
I od tych banaszków się zaczęło właściwie muzykowanie.
no raczej tak. Grałem w wojsku.
W orkiestrze wojskowej.
Wojskowej, no i należałem tam do zespołu estradowego, takiego prowadził cywil pan Grabik. Nawet dobrze to robił.
No i tam się rozkręciłem w tym zespole właśnie.
A uczył pan się gdzieś śpiewu? Czy pan gdzieś stawiał głos u kogoś?
Należałem do chóru szkoły muzycznej. Tak. Tam był dobry profesor, trochę ustawiał mnie właśnie, jak mam dobywać tego głosu. I to było dla mnie bardzo dużo. To jak już byłem po wojsku, to z Tadziem zacząłem grać w kawiarni tej, tu gdzie było kino Len. Po Sylwestrze, karnawał, ale który to mógł być rok? 63, 4. W zespole był pan Fibich.
Janusz.
Janusz, tak. Był Janek, grał na kontrabasie, Władzio Hechłacz, perkusista, ja i Tadzio Kwiatkowski.
Graliście co wieczór?
Nie, tylko żeśmy grywali, zdaje się, w sobotę i w niedzielę. Były wieczorki tam. Czacza, tango, slofoksy, fokstroty.
A skąd pan brał repertuar?
Tadzio dbał o to, żeby tak. No i trochę Fibich Janusz. Z nut żeśmy grali. No, jeżeli chodzi o improwizację, to raczej było skąpo z tym.
Jak reagowała publiczność? Jacy ludzie przychodzili?
Bardzo dobrze. Przychodziła młodzież. <clears throat> Wszyscy lubili się przy nas, przy naszej muzyce bawić.
A pracownicy zakładów też, tak?
Też, oczywiście. Oczywiście wieczorki jakieś, jakaś uroczystość. Pamiętam, zrobiliśmy z Tadziem wiązankę tych paryskich melodii, takich na 2/4. Zaczyna się ona tą melodią. Jest nagranie w Polsce, jest, bo nieraz się da słyszeć. To już Jean Prywata, zespół taki paryski grał. Piękna muzyka. Myśmy to zrobili kiedyś, jak przyjechało zaprzyjaźniony jakiś z Francji zespół, znaczy załoga jakichś zakładów, która była Spokrewniona, tylko raczej zaprzyjaźniona z żyrardowskimi zakładami. I to pamiętam, że oni zaczęli wszyscy śpiewać te melodie, bo tam, nie wiem, ale coś ponad 20 tych melodii, właśnie takich francuskich. I oni śpiewali <laughs> i pamiętam, przyszedł Twardowski, mówi, co wyście zrobili? Skąd ta muzyka? No nic, mówię, żeśmy normalnie z Tadziem Kwiatkowskim zrobili. Mówię, nagraliśmy na magnetofon i po prostu zerżnęliśmy. Tak, tą wiązankę. Tak, no i wtedy nasze notowania poszły w górę. Przychodzili młode dziewczęta, chłopcy. Tak, a później wyrósł zespół drugi. No i oni tam grali lepiej, nie powiem, bo Wojtek Brylak. Potem żeśmy poszli z tego tutaj, z tego kina Len, no tutaj z tej kawiarni poszliśmy na osiedle Żeromskiego. I tam w kawiarni żeśmy dość długo grali.
Czy to była Adria?
Tak. I tam żeśmy grywali. Tam też tylko były wieczorki w niedzielę. Ale wtedy to była inna młodzież, która chętnie przychodziła na ten. No tam można było wypić kawę, prawda, posiedzieć przy stoliku. A tańce, no to tańce. Mieliśmy takie grono zaprzyjaźnionych, którzy no, lubili słuchać. A jeżeli chodzi o Tadzia Kwiatkowskiego, to on technicznie przecież do tej pory jeszcze jest mocny. Takie tanga, jakie on wywijał, no to nie wiem, czy gdzieś w Żyrardowie ktoś potrafi tak pograć, jak grał Tadzio. No, jakiś czas troszeczkę mu tam woda sodowa zaczęła uderzać. No i żeśmy się rozstali.
Ale nie rozmawiajmy o rozstaniach.
<laughs>
Porozmawiajmy, panie Zenku, o konkursie młodego śpiewaka w Żyrardowie.
Tak, konkursy były o najlepszego śpiewaka w Żyrardowie. No, wtedy, kiedy ja zająłem 5. miejsce, to też było dla mnie zaszczyt, bo przecież tam naprawdę i dziewczęta śpiewały dobrze.
No wtedy zgarnął nam pierwsze miejsce Andrzej Rosiewicz. To był 61 rok chyba, ale na pierwszym konkursie Rosiewicza nie było, dopiero przyjechał na drugi konkurs. A odbywał się na dużej scenie w kinie Len.
Co pan śpiewał?
Tak. A co śpiewałem?
Tak.
Wiem, że pierwsze to śpiewałem Światła rampy Charlie Chaplina i śpiewałem taką kołysankę Paula Robesona. Jeszcze wtedy ten basik taki miałem dość brzmiący.
Gdzie pan wolał występować? Na drobnych chałturach czy na wielkich scenach?
No nie było okazji dużo występować na wielkich scenach.
Ale były takie momenty.
Były, tak, ale bardzo lubiłem chałturę. Grał z nami skrzypek pan Mieczysław Dzięgielewski. Dobry muzyk. No i troszeczkę takiego repertuaru. Lubiłem operetkę i niektóre te arie operetkowe śpiewałem z operetki Sztygar, tą arię. Śpiewałem Baron Cygański, też Czardasz z operetki Hrabina Marica. Pójdź, cyganie, daj cyganie, co masz we krwi. Graj, cyganie, graj czardaszami. Pamiętam kiedyś niesamowity sukces żeśmy odnieśli, grając na weselu. Była jakaś pani, prawdopodobnie potentat w chowiu, drobiu. No ale prawdopodobnie miała pieniądze. I myśmy śpiewali te śpiewki, a raczej odgrywaliśmy. Chociaż Tadzio lubił nieraz i te biesiadne piosenki śpiewać. To żeśmy tam właśnie, bo ona mówi, panowie, ta muzyka grać, nie możecie tak coś takiego zagrać, no. I zagraliśmy właśnie tego czardasza, graj cyganie.
Tak, no i Tadzio chyba wtedy zgodził ze trzy wesela na tym weselu, tak.
A co to było kukuru?
A to było o takich, dwa gołąbki się kochały, jeden czarny, drugi biały.
Ale z ich miłości drwił rudy gołąb vis-a-vis przeciwka kukuru, kukuru, rudy gołąb vis-a-vis. Zmienne serce jest kobiece, mówił stary, gdy odlecę. Boję się, by mi na złość nie wpadł w gniazdko rudy gość przeciwka kukuru, kukuru.
Bo te teksty przedwojenne to one, ludzie byli zachwyceni tymi tekstami. Bo teraz nie ma takich tekstów przy tych piosenkach. Tam od czasu do czasu się znajdzie gdzieś, co się to ludziom podoba, wpada im to w ucho.
A gdy nadejdzie taki dzień, u raju stanę bram, to mi wypomną tam, co na sumieniu mam. I wiem, że głosem zgodnym aniołów rzeknie chór i stwierdzi, że to pięknej cnoty wzór. Co temu winien, że jest taki śliczny? Co temu winien Zygmunt, że ma taki wdzięk? A że w kobietach wzbudza zachwyt bezgraniczny, na jego widok nawet kamień też by zmiękł.